Hello, yo, witam Was bardzo serdecznie, tutaj Oskar Podolski z tej strony. Chciałem się z Wami podzielić super, bardzo miłą, istotną i no kurde, jaram się na maksa, ponieważ nabyłem nowego ride'a. Nowy ride, wiesz, o co chodzi? Nowy ride. Jeśli jesteś fanem gry na rajdzie, tak jak ja na przykład, uwielbiam w ogóle ride'a i przez wiele lat miałem różne blachy z różnych firm, ale jednak zawsze ciągnęło mnie w tą stronę, żeby ten ride był duży. Ja generalnie lubię duże bębny, lubię duże blachy, hi-hat to też minimum 15, nigdy w ogóle mniejszy rozmiar, więc doczekałem się i stało się. I słuchajcie, oto przed Wami ride marki Sabian 23 cale. 23 cale, tak więc więcej niż 22, nie jest to 24, ale jest coś pomiędzy, tak więc no nietypowy rozmiar, muszę przyznać. HHX Complex Medium Ride. Medium, średni, czyli średnia grubość. Dla mnie idealny. Cóż mogę więcej o nim powiedzieć? No jestem zakochany. Podoba mi się tutaj, że on ma w ogóle, jest taki trochę w taką panterkę, nie? Ona, ta blacha w ogóle ma też coś takiego, że o, jak na niej grasz na przykład, to ona pracuje cała. Widać w ogóle, jak ona cała w ogóle drga i to mi się mega podoba, że ten ride nie jest taki toporny. Oczywiście wiadomo, no, kto co lubi. Nie ma na przykład głośnego bella. Ja nie przepadam za ride'ami, które mają po prostu bell taki jak taką szpilę. Poza tym też bardzo, bardzo rzadko stosuję w ogóle granie na bellu na tak zwanym cycu, nie? Że tin, tin, pan, tin, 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 ta jeszcze w ogóle jak ściana ustawiony. Nie, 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 raczej bardziej w stronę John Bonham. No, już jest troszeczkę oczywiście grany, no bo jak go dostałem, go odpakowałem, to oczywiście usiadłem w kurtce w sali z plecakiem w ogóle, w słuchawkach zacząłem grać i od razu miałem typu Jezus Maria, to jest to, czego szukałem. I gdy gram na nim główką, to jest taki subtelny w ogóle, mega. Jeszcze jak są, nawet jak są pałki 5, 5B, ostatnio gram w ogóle modelem 5A dużo. Więc jeśli grasz główką, no to on jest taki subtelny, a i taki mniamuśny po prostu, ale jak w niego w ogóle też przykraszujesz w ten sposób, no to też ma po prostu to, że jest tak się w ogóle fajnie wzbudza i przez to też dużo tutaj właśnie daje to, że on nie jest twardy, prawda? Tak więc ten dźwięk super się generalnie rozchodzi, no i ten bell nie jest głośny. Tak bym ogólnie też doradzał osobom, które jakby szukają też jakichś takich blach, które nie będą zbyt głośne, to kierujcie się też tym, jaki blacha ma bell. Bo jeżeli ten bell jest duży na przykład i jest bardzo głośny, to jeżeli blacha jest też duża i gruba, no to to będzie strzał w ogóle na maksa. Ten ride spełnia wszystkie moje wymagania i jakby jest najbardziej zbliżony w ogóle do tego wyobrażenia, jak powinien według mnie ride brzmieć w mojej głowie. Lubię, gdy blacha jest po prostu duża, no lubię, jak ten ride jest po prostu duży, no jak w niego, że tak powiem, pacnę, to wiesz, to ten ride po prostu cały pracuje, nie? No mam nadzieję, że będziecie mieli okazję już w najbliższym czasie gdzieś na jakichś koncertach go posłuchać na żywo, czy też na jakichś takich nagraniach kolejnych YouTube'owych. No zawodowa blacha na maksa i jestem mega, mega wdzięczny i bardzo się cieszę, że mogę w ogóle grać na takim sprzęcie, tak więc no cóż mogę powiedzieć, dziękuję firmie Music Info, dziękuję Sabian Polska, dziękuję Sabian, thank you Sabian. No i dziękuję wszystkim, którzy wspierają to, co robię i no i kurde fajnie, że od zawsze chciałem po prostu grać na takich blachach, więc to się dzieje, no każdego dnia się z tego cieszę na maksa, więc no, to jakby tyle z fajnych informacji. Życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru i no i co, wracamy do ćwiczeń, nie? Na razie, hej!